Witam, witam. Dzisiaj jest świąteczny dzień, Wigilia. Jak to kiedyś starsi ludzie mówili, jaka Wigilia, taki cały rok. Także postanowiłem dzisiaj wyskoczyć, zacząć Wigilię od kopanka. <laughs> Uciekłem z domu, nikt nie wie. Jeszcze, tak jak widać, jest szarówa, no telefon rozjaśnia, jest dużo ciemniej niż widzicie. Ja już prawie na miejscu. Zaraz będzie pole po lewej stronie. Jest zaorane, można chodzić i pokopiemy. Także film będzie później. Życzeń świątecznych na razie nie składam. Później na pewno z całą rodzinką złożymy życzenia. Proszę bardzo, jest moje pole. Mam nadzieję, że się tutaj nie utopię. Kawał pola. Fajnie. O kurde, idzie bokiem. <laughs> Dobra, do zobaczenia przy pierwszym fajnym sygnale. Jest kawał poletka. Pewnie wyjdzie jakaś monetka. Oby. <laughs> Do pierwszego fajnego. No i mam pierwszy sygnał. 70, 71. Spróbuję go na żywo. Zobaczymy, co tutaj w tej ziemi piszczy. Czy zaczniemy od guziczka, czy zaczniemy od monetki. Dalej jest 70 stały, elegancki. Gdzieś tu mam w ręce. Ciemno jeszcze jest. A fajnie rozjaśnia, coś tam widać. Jest tutaj. Jest tutaj. Guzik, kurde. Ajajajajaj. Oby nie był taki cały rok. Kalesoniak. No nic. <laughs> Tyle przeszedłem. Tutaj w bok i teraz idę wzdłuż. No i mam dopiero pierwszą monetkę. Jest to dycha cynkowa Cesarstwa Niemieckiego.
Już czyścimy, zobaczymy, jak to wygląda. 1917 rok. To już nie, to jeszcze cesarstwo, tak? No, okres jeszcze wojny. No jest pierwsza monetka, konkurs wygrany. Lecimy dalej. Pogoda taka szarówa, jak to Zbyniu mówi, 925. Srebrna pogoda, ale jest ciepło, nie kapie. A zapowiadali, że będzie całą Wigilię lać, także jedziemy dalej do następnego. Właśnie dostałem na Messengera wiadomość od Wandy Kozakiewicz. Pewnie życzenia świąteczne. Pozdrawiam Cię, Wandziu, bardzo gorąco. I patrzcie, taki fancik. Kurczę, wygląda mi na obrączkę. Komisyjne rozpakowanie. Sygnał był 70 równo. Taki sam jak na tego kalesoniaka. No, jest obrączka. Jest obrączka, dajcie chwilę, wyczyszczę ją. Muszę rękawice zdjąć. W przeciągu 2 tygodni druga obrączka. <laughs> Duża obrączka męska z mosiądzu. Także kiedyś miałem taki tydzień, że 5 obrączek w ciągu tygodnia wyszło. <laughs> Jak ktoś ogląda od początku kanał, stare filmy sprzed 2 lat i ponad, no to były naprawdę takie magiczne momenty, że zapadły w pamięci. Dobra, jest obrączka, jest monetka, <laughs> jest guzik, śmieci malutko, także jest ok, lecę dalej. Zrobiłem dosłownie 2-3 metry i jest monetka. Prusaczek, jak widać. Chyba będzie ładny stan. Elegancki. 1851 rok. No, mógłby być lepszy. <laughs> Nie no, jest super. Elegancko. Fajnie, super, monetka cieszy. No i jakby to powiedzieć, papam, papam. <laughs> Wyostrz ładnie. Proszę bardzo, jest Bozia. <laughs> Tu jeszcze odbitkę widać.
Jest malutki, aluminiowy medaliczek. O, maryjny. Pięknie. Jest tak podobny do tamtego, jak byliśmy z Olą kilka dni temu. Też niemiecki. <laughs> Masakra. Łudząco podobny, ale to nie jest ten sam medalik. Tamten był większy. Czy to jest możliwe? Drugi medalik dzisiaj. <laughs> W przeciągu, nie wiem, pół godziny? Gdzie? 20 minut. Doszedłem do końca pola. O, Ola dzwoni. <laughs> Gdzie ty jesteś? Zaraz, zaraz odbiorę, znaczy zaraz oddzwonię. Troszkę go wyprostowałem. W domu go doczyścimy. Zobaczymy, może coś jeszcze z niego będzie. Nagram na żywo, najwyżej usunę. 84, 85. Sygnał. Śmieci jako takich dużych aluminiowych tu nie ma. Jak są to folie. Takie sreberka. Trybik. Trybik od zegarka. Już praktycznie dochodzę do, no, wracam. Pierwsze przejście. Sygnał 60 parę. Czyżby Rzymek? Prędzej plomba. <laughs> Ta plomba solna. Schönebeck. Także dzisiaj do kompletu jeszcze plomba. Piękna polska złota jesień. Wysypałem śmieci, żeby mi nie obijały kolan i lecę dalej. I co? Znowu zaczynamy od cesarstwa. Drugie przejście. I znów dycha cesarstwa.
Tym razem to już Weimar, 1921 rok. Także już Republika Weimarska. Znów taki kawałek. Przeszedłem i znów mam monetkę. I chyba znów dychę. <laughs> Nie, dwójeczka cesarstwa. Dwa fenolki cesarstwa. Ale stan nie jest fajny. Muszę ponarzekać. Rocznika raczej nie odczytam. A nie, jest 1875. Także dwójeczki i cesarstwa, i Adolfowe, i pruskie to chyba najrzadziej wychodzą. I kolejna opona w ciągniku uratowana. Trzeci przelot bez medalika. Nie wiem, co się dzieje, kurde. Normalnie. Ale jest prusaczek. Już pokazuję. Będzie fajny stan. Jedyneczka. No. Odklejaj się. Chyba 1838. No, całkiem zjadliwy. Jeszcze plomba wyszła solna, taka sama jak wcześniej. A nie nagrywałem, pokażę na podsumowaniu. To musi być na żywo. Jak dobrze widzę, 8,5 równo. Nawet nie dygnie. 85, piękny sygnał. Szpadalek, chodź tutaj do mnie. Z buta go troszeczkę. Gdzieś tutaj. A, jest, widzę. Cóż to mamy? Coś z mosiądzu. Ale chyba nic starego. Takie coś. Nie mam pojęcia. Nie widziałem. Nie wiem. A jakby ktoś coś wiedział, będę wdzięczny za info w komentarzu. 2 metry i zawracam.
6 sztuk leci. 7. Siódemeczka na szczęście. Dwa zawróciły. Dawno nie było guziczka. Chyba to guzik. O kurcze. Piękna sprawa. Ha, ha, ha. Piękny stary gwóźdź. Mosiężny albo... No mosiężny. Artefakt. No i tak prawdę mówiąc, od takiego gwózdka kapeć w ciągniku bankowy. Wystarczy, że się oprze elegancko o coś i wejdzie jak w masełko. Naprawdę ostry. Zobaczmy, co tutaj znowu mamy. Kolejny sygnał. Jakiś uchwyt. Chyba tak, nic specjalnego. Ale <laughs> fajnie, ciekawie wygląda. Grudka się rozpada. Trójeczka, wydawało mi się, że mennica B, ale jest A. Elegancka. To co? Jakiś dziwny dźwięk. Chyba powiedziałem kolejna trójeczka. A to pierwsza trójeczka, chciałem powiedzieć kolejny prusaczek. Bardzo fajny stan.
No i chyba coś z tego wypadu będzie. Nie jest źle. Z uwagi na to, że kopię każdy sygnał, żelazny, nieżelazny, wszystko. I przy śrubach, łańcuchach i tam innych pierdółkach wyszło mi takie coś. Kiedyś wykopałem takie samo z mosiądzu. Jest to, jak mi wtedy w komentarzach pisaliście, część wędzidła końskiego. Także też fajny, fajny stary fancik. Ja kończę na dziś. Uciekam, bo jedziemy do teściowej na Wigilię. Także kurde, fajny wypad był nawet. Już Wam pokazuję, ile tego wyszło. Śmieci to standard. Tyle żelastwa. Tutaj te wędzidło czy wędzisko. Trochę drucików, trochę mosiądzu, aluminium, najwięcej żelaza. Nie było źle, ale w monetkach jest naprawdę zajefajny wynik. Piękne trzy prusaczki. Reszta monetek też całkiem zjadliwa. Jeszcze medaliki aluminiowe w gorszym stanie. Jest obrączka. Mój starter dzisiaj. Startowy kalesoniak. To Bóg wie co. Tutaj widzę, że mogło być na przykład coś okrągłego. Jakiś uchwyt. Może być, że jest to coś starszego. Patrząc pod kątem tego gwózdka. No, ciekawie, ciekawie to wygląda. Dwie plomby takie same, solne. Szene, back, jak mówiłem. Jedna kuleczka teraz jeszcze wyszła. No i taki kawałek szyjki. Jakby każdy wypad w roku tak wyglądał, to ja będę naprawdę zadowolony. Chociaż, kurczę, nie ma sreberka. No ale cóż, sreberko zostawię dla Oli. Także nie wyłączajcie, zaraz się zobaczymy ponownie. No i my chcieliśmy...
Złożyć życzenia, zdrówka, nie wiem, zdrowych, wesołych, pogodnych świąt, spełnienia marzeń. Wszystkiego co najlepsze.
Ale się rozgadałaś.
No, no. <laughs> Pa, pa.
Przyłączam się do życzeń, wesołych świąt, a najważniejsze zdrówka.
Najlepszego, wesołych.
Trzymajcie się, hej.